Witam w kolejnym spotkaniu z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, a dziś naszym gościem Andrzej Zabiegliński, wiceprezes strefy, również szef podstrefy jastrzębsko-żorskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry słuchaczom, dzień dobry panu redaktorowi.
Panie prezesie, jaki był, jaki jest ten największy sukces żorskiej podstrefy?
Rozumiem, że pan redaktor pyta o rok miniony, bo to jak gdyby...
Ja pytam tak w ogóle.
<laughs> To znaczy, gdyby było w ogóle, to bym musiał powiedzieć, że i kiedyś nowa siedziba, no z tych piętnastu lat temu, kiedy wybudowaliśmy razem z siedzibą Muzeum Miejskie, a potem szalony pomysł, czyli ponad rok temu oddany nasz udany projekt Ksenok, czyli akcelerator biznesowy. Natomiast oczywiście, gdybym popatrzył na pozyskiwanie inwestorów, bo to jest jak gdyby potrzeba chleba codziennego, mógłbym rzec, że pozyskaliśmy zarówno inwestora koreańskiego i zarówno w branży spożywczej, można powiedzieć, co na podsumowaniu roku było. To jest właśnie Mieszko, który w Raciborzu dużą inwestycję będzie realizował. Chyba jest na dniach po przetargu już, a więc nabył ziemię i to pokazuje, że branża spożywcza w zeszłym roku była liderem.
Większym liderem niż branża tak zwana automotive, co chyba właściwie nas cieszy.
Z jednej strony tak, albowiem to pokazuje, że życie nie lubi próżni, biznes tym bardziej i szuka. Rzeczywiście wynik automotive to jest chyba za zeszły rok czwarta pozycja, a więc możemy powiedzieć, że daleko, daleko od tego, gdzie kiedyś byli no, latami królem, ale to jest, myślę, że no, takie odczucie całego rynku. Jednak konsument nie chciał połykać, czyli tyle zakupywać aut, ile sobie no, potencjalnie producenci zakładali. I tu myśmy bardzo szybko zauważyli zastój.
Panie prezesie, czy my w ogóle jeszcze mamy jakieś duże, wielkie obszary przeznaczone pod wielkie inwestycje? Bo myśląc o inwestycjach, my jednak cały czas gdzieś tam z tyłu głowy mamy jakieś takie fabryki, które zatrudniają po, nie wiem, pięćset, tysiąc osób, wielki inwestor, wiele miejsc pracy i tak dalej, i tak dalej. Ale czy my mamy w ogóle co, co zaproponować takiemu inwestorowi? Czy te grunty już są, czy się skończyły?
Panie redaktorze, to jest bardzo dobre pytanie na dzisiejsze czasy, albowiem Śląsk jest jednak specyficzny. Patrzę w kontekście do odniesienia do pozostałych naszych stref ekonomicznych i u nas rzeczywiście duże areały się kończą. Tak naprawdę my w tej chwili mamy bardzo duży problem. Ja mogę powiedzieć, że u mnie na południu, a więc tam, gdzie jako podstrefa jastrzębsko-żorska powiatami próbujemy zarządzać, Jak mam pięćdziesiąt hektarów, to mówię naprawdę, że to jest bardzo duży areał. To powoduje, że w pewnym momencie, no zresztą już lata temu to, to ćwiczę, wracamy do spojrzeń na brownfieldy. No trzeba popatrzeć, że na przykład między innymi, bo żeby znowu nie zamykać do jednej branży, górnictwo, które no ma jakiś ten harmonogram, ono będzie społeczeństwu mogło oddawać bardzo duże areały. No, średni zakład główny kopalni jakiej bądź to jest takie około dziewięćdziesiąt hektarów. To będą trudne tereny, ale one często, gęsto są w niesamowicie dobrych lokalizacjach i tu się nie ma co czarować. Droga jest długa, wyboista, ale będziemy ją próbowali opanować.
Panie prezesie, ale też z drugiej strony strefa wielokrotnie była nagradzana za działania prowadzone w, prowadzone w kierunku właśnie małych i średnich przedsiębiorstw.
Tak.
Więc z drugiej strony, nawet jeśli nie widzimy tych wielkich, globalnych, światowych inwestorów, to my z drugiej strony widzimy coraz więcej małych, średnich firm, które inwestują w strefie i coraz więcej polskich firm, które starają się korzystać z tych strefowych udogodnień.
I tu ma pan redaktor rację. Rzeczywiście nawet z podsumowania wyniknęło, że z dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu dwóch decyzji o wsparciu za zeszły rok, to siedemdziesiąt trzy to jest mikro, mały i średni, ale w tym tak naprawdę najwięcej jest mikro i małego. Specyfiką podstrefy jastrzębsko-żorskiej było zawsze to, że miała dużo terenów rozproszonych o niedużych gabarytach i w związku z powyższym jest, ja mam chyba najwięcej mikro i małych przedsiębiorców. Idea Ksenona, która była, też mówiła, drogi inwestorze, to dla ciebie, przyjdź, wynajmij i tak dalej. A więc myśmy się już bardzo dobrze nauczyli obserwować i, i próbować pozyskiwać tych mikro i małych. I to jest nasz duży sukces, bo to jest duże rozproszenie.
Ale też takim pomocnym narzędziem jest oczywiście Polska Strefa Inwestycji, bo to zmieniło podejście.
Tak jest. Oczywiście. Tak też strefa ewaluowała. Kiedy ją w dziewięćdziesiątym szóstym roku powoływano, naprawdę założenia ustawowe były tylko pod wielkich, wielkich, wielkich i to jeszcze najlepiej, żeby to były właśnie koncerny z całego świata, bo zanim przyjdą średni, mali i tak dalej. Dzisiaj rzeczywiście to ustawodawstwo tak naprawdę po dwa tysiące osiemnastym roku pozwoliło nam maksymalnie zwrócić się do mikro i małych i od tego czasu też zaczęła się taka wędrówka od samorządu do samorządu, żeby spotykać się tam z lokalnymi, bo wbrew wszystkiemu nam się czasami wydaje, że już o strefie wszyscy słyszeli, a to jest wcale nieprawda.
A dziś Państwa i moim gościem był Andrzej Zabiegliński, wiceprezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.